Witajcie kochani w pięknych okolicznościach przyrody. Nad nami pięknie świeci słońce, tylko że radiowo. Optycznie nie widać tego słońca, bo są chmury, pada deszcz, ale cieszmy się przynajmniej, że nie, nie jest to promieniowanie gamma na przykład, czy deszcz meteorów. Proszę Państwa, znajdujemy się w Instytucie Astronomii U M K w Piwnicach pod Toruniem. Za mną drugi, jeżeli chodzi o wielkość, radioteleskop w Polsce. Radioteleskop R T trzy ma taką piękną nazwę, czyli trzeci w kolekcji toruńskich radioteleskopów. Średnica czaszy tego radioteleskopu to piętnaście metrów, konstrukcja waży około pięćdziesiąt ton. Największy w Polsce radioteleskop jest w pełni sterowalny, jednak montaż jest azymutalny, czyli porusza się w płaszczyźnie horyzontu i prostopadle. Dzięki temu, że ten teleskop jest lżejszy, można było zainstalować go na takim statywie bardziej naturalnym dla obserwacji astronomicznych, dla astronomów, czyli paralaktycznym. A więc porusza się w płaszczyźnie równoległej do równika niebieskiego albo równika ziemskiego, bo to jest podobna płaszczyzna, taka sama, tylko że roz-, rozszerzona w kosmos w przypadku równika niebieskiego i prostopadle do równika niebieskiego. Dodatkowa różnica jest też taka, że radioteleskop R T trzy posiada w ognisku głównym odbiornik, czyli nad czaszą mamy taką puszkę i tam jest odbiornik, czyli urządzenie radiowe, które dokonuje detekcji fal radiowych. Promieniowanie radiowe odbija się od piętnastometrowej czaszy paraboloidalnej i skupia nad radioteleskopem w ognisku głównym, gdzie od razu jest odbiornik. W przypadku teleskopu większego, radioteleskopu Kopernik, pamiętacie Państwo, tam było dodatkowe lusterko, które to promieniowanie kierowało w kierunku centrum czaszy z powrotem. Zaletą tego rozwiązania było to, że można było umieścić wiele odbiorników, a więc można przekierowywać to promieniowanie w przypadku dużej konstrukcji w kilka odbiorników, czasami równocześnie, czasami osobno, no i po prostu można szybko przełączać się między obserwacjami. Tutaj mamy odbiornik na stałe zamontowany. Żeby zmienić odbiornik, musimy po prostu dokonać serwisu i te kilkadziesiąt, czasami ponad sto kilogramów zdemontować i zamontować z powrotem w nowej odsłonie.
Radioteleskop R T trzy został skonstruowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku i proszę Państwa, to jest chyba, co prawda nie największy radioteleskop tutaj, ale najważniejszy, ponieważ jest to przyczółek światowej klasy radioastronomii tutaj w Polsce. Dlaczego? W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym sukcesem został podłączony do światowej sieci radioteleskopów V L B I, Very Long Baseline Interferometry. Nie obyło się oczywiście bez emocji, dlatego że po wykonaniu obserwacji okazało się, że niestety nie widać tak zwanych prążków interferencyjnych, a więc obserwacje się nie udały. Po przeanalizowaniu danych okazało się, że jednak udało się. I proszę Państwa, bardzo dumni mogą być radioastronomowie toruński, toruńscy z tego, że tak naprawdę za pierwszym razem, kiedy dokonano próby podłączenia, udało się. Po raz pierwszy w historii w ogóle tej sieci światowej V L B I za pierwszym razem udało się z sukcesem uzyskać takie prążki. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o badania, to radioteleskop R T trzy był wykorzystywany przed rokiem dziewięćdziesiątym czwartym bardzo intensywnie, a w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym uruchomiono oczywiście R T cztery Kopernik. Natomiast wcześniej wsławił się na przykład obserwacjami pulsarów. To był bardzo ważny moment badawczy dla Instytutu, Instytutu Astronomii, wtedy Centrum Astronomii U M K, dlatego że pulsary były mniej zakłócane. W naszych czasach nawet większym radioteleskopem Kopernik tych pulsarów już nie obserwujemy z powodu zakłóceń. Wtedy telefonia komórkowa nie była tak rozwinięta, no i R T trzy wykonał naprawdę fantastyczne, historyczne obserwacje. Oczywiście sterownia, którą odwiedziliśmy dla Państwa wcześniej, inaczej wyglądała. Była to sterownia połączona z głównym budynkiem i warunki tam były troszeczkę inne, natomiast aparatura badawcza, warto to zaznaczyć, aparatura odbiorcza, czyli ten tak zwany backend, była w stu procentach zbudowana tutaj przez toruńskich inżynierów, w szczególności przez pana Eugeniusza Pazderskiego i wiele, wiele innych osób, które miały kontakt z astronomią i po prostu dzięki temu zastosowały swoje umiejętności konstruktorskie w tej dziedzinie nauki. Mógłbym jeszcze długo opowiadać na temat różnych ciekawostek związanych z obserwacjami radioteleskopem R T trzy, ale pogoda nas nie rozpieszcza, więc kończymy. Oczywiście radiowo słońce świeci, ale tutaj i teraz dla nas niestety trochę zbyt dużo deszczu w zakresie optycznym. Dziękuję za uwagę, patrzcie Państwo w niebo, chociaż radiowe, jeżeli nawet nie ma pogody optycznej. Do zobaczenia.